Cześć, witajcie. Dzisiaj temacik Władimirca i tego, co o nim tutaj robiłem przez ostatnie dni, bo kilkoma tutaj sprawami się zająłem. To, co Wam pewnie rzuciło się w oczy, to jest przerobiona rura tłumika z klapeczką. Dmuchało trochę faktycznie po szybie, więc zdecydowałem się na to, żeby to przedłużyć. Przy okazji trochę się w środku wyciszyło. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, skrzyneczka na narzędzia. Wróciła na miejsce, może nie poprzednie, bo wcześniej była na tym błotniku. No a tutaj potrzebuję trochę więcej miejsca, więc nie chciałem tej skrzynki tutaj wpakować. Więc ją zamontowałem. Wcześniej troszeczkę to ładniej wyglądało, bo było myte wszystko, ale że byłem w moim mini polu trochę podziałać, to się tu nabrudziło. Zaczep został odkręcony, bo ostatnio właśnie byłem troszeczkę przemielić ziemię glebogryzarką i faktycznie ten zaczep kolidował troszeczkę z wałkiem. Został dołożony kołpak tutaj na ten wałek, żeby zabezpieczyć ten wałek WOM przed wypadaniem. Akuratnie glebogryzarkę pożyczałem od sąsiada i wałek też, więc tam był system takiej blokady do takiego kołpaka, więc musiałem się w to wyposażyć. Oprócz tego, co tu jeszcze doszło? Tak jak widzicie, euro złącza hydrauliczne. Tutaj połączyłem to z oryginalnym tym przewodem hydraulicznym stalowym, który tutaj był. I z drugiej strony od tutaj z tyłu też jest to przykręcone. Węże są tam z tyłu połączone na takim kolanku i to wszystko jest tutaj przykręcone w tym miejscu. Więc jest tak, wszystkie te węże w przyszłości byłyby koło siebie, a być może jakaś kosiarka bijakowa z przesuwem czy coś takiego, to te euro złącza by się mogły przydać, czy jakaś tam przyczepa. No nie wiadomo, co to się jeszcze będzie robiło. Tak. Ciągnik jeszcze nie domyłem do końca po tych całych operacjach z glebogryzarką.
Filmik króciutki, żeby tylko zademonstrować to, jak to sobie Władziu radził. A co jeszcze chciałem powiedzieć? No właśnie, śpieszyłem się tutaj z kilkoma jeszcze sprawami, takimi jak uszczelnienie siłownika, jak czyszczenie filtra tutaj oleju hydraulicznego, jak uszczelnienie rozdzielacza, o którym kilka słów powiem, jak to wyglądało właśnie przed tą całą akcją, bo po prostu miałem problemy tu już z podnoszeniem tutaj podnośnika z tyłu. Okazało się, że w plecaku w ogóle nie ma oleju. Tego oleju było dosłownie może po tą śrubkę tutaj. O, nie więcej. Także to chodziło praktycznie chyba na pół z powietrzem. No więc szybko trzeba było coś z tym zrobić. Dostałem się do środeczka. Tu jeszcze jest oryginalnie spięta sprężynka takim drucikiem, no ale widzimy, ile tego syfu jest na tych sitkach. To wszystko jest do mycia. Tego naprawdę tu jest sporo. Tak jak mówię, podejrzewam, że od nowości nie było to w ogóle ruszane. Poza tym patrzcie, co jest tutaj w środku. O. Tu również jest pełno syfu. Także to wszystko idzie do mycia. Tak to wygląda. Tak, filtr oleju tu sobie schnie. Wyczyszczony, jeszcze tego go wydmucham. Oczywiście te o-ringi zostaną wymienione na nowe. No i co dalej? No, tak jak widzicie, wydarłem tego dziada. Z tego, co zauważyłem, to tutaj ciekło z tej tutaj rurki na tym połączeniu. I no zresztą, jak widać, to on jest cały opaciany. Także będzie trochę mycia, skrobania.
A już wspominając o rozdzielaczu, z którego sikało olejem prawie że po oczach. Okazało się, że o-ringi między dwoma miseczkami wewnątrz rozdzielacza, tutaj przy tych dźwigniach, były wyjechane do zera praktycznie i olej tutaj z tej sekcji po prostu sikał, a tak do góry, prawie że po oczach. Także to zostało, tylko te o-ringi zostały wymienione. Odkręciłem tylko tutaj te 6 śrubek, nie rozbierałem tego wszystkiego. Wyjąłem te dźwignie, wyjąłem te miseczki, wyczyściłem to wszystko, założyłem nowe o-ringi, skręciłem i skręciłem to razem do kupy. To było wszystko. Potem okazało się, że po montażu, po zalaniu świeżym olejem okazało się, że siłownik zadziałał dwa razy i przestał reagować w ogóle. To znaczy opuszczanie jako tako jeszcze było, ale podnosić nie chciał. Za radą sąsiada sprawdziłem tutaj ten zawór, co jest wewnątrz. Odkręciłem te dwie śruby, okazało się, że ten zawór jest zacięty. Wyciągnąłem go, uniosłem ręcznie z tyłu ramiona i w tym miejscu wyciekł mi olej. I zacząłem to skręcać z powrotem, wszystko wsadziłem, wyczyszczony ten tłoczek, skręciłem to, zrobiłem próbę i wszystko zaczęło działać poprawnie. Co więcej, no dzisiaj taki materiał luźny, to widzicie, kluczyk mi wyskakiwał ze stacyjki, chociaż stacyjka jest nowa, kluczyk jest nowy, to i tak w momencie drgań kluczyk wypada. No i wiadomo, że podczas jazdy, no to nie mam stopów, ani klaksonu, chociaż klaksonu się nie używa, ale stopy są potrzebne, światła stopu. No i <laughs> wypadłem na pomysł, żeby zrobić to na trytytkach. Przynajmniej się trzyma i nie wypada. Zawsze to jakieś rozwiązanie, chociaż może nie wygląda to jakoś elegancko. No, gałeczka na kierownicy. W sumie to tak bardziej tylko taki dodatek, bo bez wspomagania to wiecie, to się tak kręci. Podczas jazdy można kręcić, ale w miejscu nie pokręcimy tą gałeczką nic bardzo. Co jeszcze? Tutaj sobie tak naklejeczka wleciała.
Odnośnie wozu, no to też wspominałem o wozie, że będzie troszeczkę remontowany i poprawiany. No więc tak to wygląda już po tym remonciku, po tym malowaniu. Nic tu więcej nie robiłem, doszły z tyłu tylko światła. Tu jest kabel wyprowadzony do świateł. Zrobiłem takie mocowanie dyszla, żeby nie leżał na ziemi, żeby ktoś w niego nie wlazł. Odblaski, żebyśmy gdzieś tam po nocach byli lekko tam widoczni. No i co jeszcze? No, został pomalowany dwukrotnie. Wóz przesmarowany w tych miejscach, gdzie ma być przesmarowany. Tu doszły takie o. Tu jest łańcuch, który spina burty. I tutaj takie zabezpieczenie. I tutaj takie klamki, jak do burt w przyczepie rolniczej. Chodzi tylko tu o to, żeby spiąć tą podłogę do tych burt, żeby pod ciężarem czegoś tam, coś tam to się nie uginało, czy nie pękło. No więc to dodatkowo stabilizuje cały tutaj ten wóz, usztywnia. No i tak, światełka z tyłu. Światełka z tyłu. O. Są zamontowane. A od spodu są przymontowane, zaraz wam pokażę. Wykorzystałem takie, o, widzicie, takie przylotki do rurek pod przewody elektryczne i poprzykręcałem to po prostu z spodu. Także przewód w każdej chwili można wypiąć z tego, zdemontować, a w razie potrzeby można zamontować i jest tutaj bezpieczny. Nie zahaczymy nim, nie musimy go gdzieś tu oplątywać tutaj o ramę tego wozu. Także to jest sprawa wozu dzisiaj omówiona. Tak wygląda. Także wóz troszeczkę nabrał wyglądu w porównaniu z tym, co było na samym początku. Co tu mogę wam więcej powiedzieć? Troszeczkę tu grzebałem przy bronach, żeby je tu pospinać, bo łańcuchy były pourywane. Miałem je robić, żeby były składane. Docelowo stwierdziłem, że bez sensu to będzie robić, bo więcej się przy tym orobię, a będzie to głupio wyglądać. To są małe brony. To ten kawałek, który ja muszę przejechać na to pole, to nie jest to nic. Kultywator też miał być przerabiany. Tu zrobiłem taką próbę z taką korbką, ale to jest wszystko za małe, zbyt liche. I myślę, że jeśli skoczy na dołku albo złapie gdzieś jakąś bruzdę większą, to po prostu wyrwę ten zaczep. I te kółka nie utrzymają tego wszystkiego. Także to będzie to przerobione, już jest inny pomysł. Części są w przygotowaniu, więc też będzie tam coś przy nim robione.
Tak, a to już jest zaczep w pełnej okazałości. Tak jak już go tu zrobiłem z łańcuszkiem, z tym wszystkim. No jeszcze można by go zaraz pomalować, ale zresztą. Może nie razi aż tak bardzo w oczy, także go przykręcam. Tu myślałem o jakimś uchwycie do kabiny. No właśnie, takie pytanie do Was, do tych widzów, którzy posiadają takie ciągniczki. O kilka sugestii odnośnie kosiarki. Jaką kosiarkę polecacie do tego ciągnika, tak żeby go nie zabić przy jakimś tam hektarowym czy półtora hektarowym koszeniu. Głównie jakieś tam właśnie trawy, takie powiedzmy po kolana, czy do tego bijakowa, czy z takim nożem poziomym, jakiś rozdrabniacz. Nie chcę rotacyjnej, bo nie chcę pokosu żadnego robić. Chcę tą trawę, czy te chwasty, co tam będzie, wymieszać po prostu, zmielić i zostawić. Dlatego kilka takich tutaj mam pomysłów w głowie, nawet i o takiej, żeby taką kosiarkę sobie zbudować. Zastanawiałem się nad przekładnią kantową z wyjściem na WOM i po prostu do tego jakaś obudowa stalowa. No i na tej zasadzie jeszcze myślę o rębaku, może świder. To też będzie pomysł, żeby coś tutaj przy tym grzebać i robić. Na razie tak to wygląda. Zastanawiam się nad siedzeniem, o którym mi już kilka osób zwróciło uwagę, że te siedzenia są takie kurcze, że to ktoś to określił jakoś nawet, że można oberwania wątroby dostać. Chyba coś w tym stylu było, <laughs> że faktycznie fotel bujany. Ale tak jak mówię, no nie wszystko naraz, nie da się go tak odpicować idealnie, bez jakichś tam konkretnych inwestycji, także powolutku, powolutku będziemy tutaj sobie przy nim coś grzebać, poprawiać, coś tam sobie o tym omawiać. Także dzisiaj podzieliłem się z wami tym, co przy nim tutaj porobiłem i jakie są plany dalsze. Także na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Zachęcam do subskrypcji kanału i wciśnięcia dzwoneczka, by być na bieżąco w tym, co się dzieje na kanale. Na razie, hej, cześć.